Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj mamy dziesiąty październik, już godzina prawie osiemnasta. Ja właśnie tutaj talerzuję. Yy, zaraz będziemy ciągnika, będziemy jechać. Yy, robimy po kukurydzy na ziarno. Został tutaj rozrzucony obornik. Yy, w ciągu dnia nabrał od byków. Teraz yy, talerzuję to, no jutro będzie orane. Będzie tutaj siana jeszcze pszenica ozima. Yy, tutaj talerzówkę w tym roku jeszcze chyba nie widzieliście vloga z talerzowania, także yy, z nowości to wymieniliśmy na przodzie talerze. Oprócz tych skrajnych, wszystkie mamy wymienione na nowe. Tutaj przed żniwami przed, yy, zmienialiśmy talerze przed talerzowaniem rzepaku. No i teraz talerzujemy po kukurydzy. Obornik był wywieziony, go trochę go mieszamy, talerzujemy to, żeby jutro to zaorać. Nie wiem, tak się robi. Yy, w miarę, w miarę nieźle, zobaczymy, czy yy, jutro się to założy. Jak nie, to będziemy jeszcze teraz talerzować, żeby ładnie to przykryć, żeby nic nie wystawało na wierzchu, bo tutaj będzie siana pszenica, jak mówiłem. Także dzisiaj talerzuję to raz, jutro wjadę z pługiem. Zobaczymy, jak się będzie dobrze orać, to tak zostawię, a jeżeli będą się coś pchać, no to wtedy będziemy talerzować jeszcze raz. Ale myślę, że to powinno pójść, w miarę jest to przemieszane. No wiadomo, słoma jeszcze jest żyła, bo dzisiaj mamy poniedziałek, tutaj było yy, koszone piątek, sobota głównie. No głównie w czwartek była umucona przyczepa, a piątek, sobota tutaj były reszta umucona. Także jedziemy, żeby nie tracić czasu. Talerzujemy John Deere'em, bo duży masaj stoi w pługu, yy, mały w rozrzutniku, jeszcze tata jutro będzie dowoził obornik na pół hektara. Też właśnie po kukurydzy. Yy, także już nie oczepialiśmy, to mamy dwa siedemdziesiąt. No to już talerzuję to właśnie John Deere'em. Yy, tutaj, yy, jak mówiłem, było ogłoszone czwartek, przyczepa po południu, no i piątek, sobota. Yy, na razie całą kukurydzę suszymy. Yy, na tym polu była odmiana Farm, Farm Muller. Yy, ona ma V dwieście pięćdziesiąt. I plon tutaj jaki nam wyszedł, tak no na oko, około piętnaście i pół tony przy trzydziestu, średnio trzydziestu procentach, bo na początku miała dwa trzydzieści jeden, potem dwadzieścia dziewięć jak kończyliśmy, także średnio trzydzieści procent i plon y, mokrej kukurydzy, no to właśnie jak mówię, piętnaście i pół tony tutaj wyszedł. Tutaj mamy działkę dwa siedemdziesiąt. Y, no i tak było na przyczepach i po zbiornikach się to pokrywa. Y, także plon super. Y, teraz to, to właśnie ja zaprowadziłem mu przyczepę i tutaj robię, talerzuję, a on pojechał mucić y, odmianę Farm, Farm Moritz.
Yy, ogólnie pierwszego kosimy Farmsata, bo jest najsuchszy z tych wszystkich odmian, jak na razie naj, najbardziej usechł szybciej. No i jest suchawy, bo mamy jeszcze Pioniera, yy, Pioniera trochę z Lidei, to one są jeszcze, Pionier jest jeszcze mokry, widać nawet to po kukurydzy jeszcze jest sporo zielonego, a jednak ten Farmsat on jakoś wcześniej rośnie szybciej na wiosnę i szybciej dochodzi i jest suchszy. Także kosimy go pierwszego, wykorzystujemy teraz pogodę, dopóki jest ciepło i suszymy. Mamy już wysuszone, no tak tutaj te pole to było gdzieś około czterdziestu pięciu ton. Yy, To już teraz jest już szósty, szósty zasyp tutaj, znaczy ogólnie, bo już na innych polach też zaczęliśmy kosić tam trochę takie, wykaszamy teraz takie te mniejsze pola, takie, yy, gdzie jest ta kukurydza suchsza, gdzie ona pierwsza doschła, co najsuchsze się staramy wybrać, żeby jak najmniej, jak najmniej, yy, jak najmniej dosuszyć, najmniejsze koszty suszenia były, no bo cena paliwa, mamy suszarnię on na olej opałowy, no to jest po prostu masakra. Yy, tutaj teraz ostatnio robiliśmy dwa tysiące, tylko nie wiem dokładnie po jakiej cenie, chyba po sześć, sześć osiemdziesiąt? Jakoś tak w tamtym tygodniu nam przywieźli, jeszcze przed tymi podwyżkami, a facet, który no właśnie jest naszym dostawcą paliwa, powiedział, że następna dostawa nie wie jaka będzie cena, bo tam gdzie oni biorą z hurtowni gdzieś paliwo, na razie paliwa nie ma i może być tak, że po prostu go nie będzie. Mm. No suszarnia pali, w suszarni mamy dziesięć ton na zasyp. Yy, no i za dziesięć ton około dwieście litrów spali. Przy, z tych trzydziestu do jakichś tam czternastu, trzynastu yy, nam spali te dwieście litrów tego oleju opałowego. O, widzicie, tutaj przed nami jedzie Fendt. Jeszcze w starej kwadratowej masce i dwie, dwie metaltechy, to chyba czternastki. Tutaj taka firma. Tysiąc hektarów mają, nawet ponad. Yy, także tu na sezon powoli rusza. Widać, coraz więcej ludzi wykasza, już wykaszane pola, widać kukurydzy. No my tutaj zaczęliśmy z tego względu, że będziemy siać tu pszenicę, no i ogólnie już czas jest. Nie ma na co czekać dłużej, bo ta kukurydza będzie dosychać, ale jak zaczniemy kiedy gdzieś w październiku, to kiedy to się skończy? Jak my około połowy areału i tak suszymy. No tych myślę, że około stu, stu pięćdziesięciu ton chcemy wysuszyć, żebyśmy mieli suchej kukurydzy, no z mokrej to będzie więcej, bo nam wiadomo jej ubędzie podczas, podczas suszenia. Eee, musimy wysuszyć wina, damy sto trzydzieści ton. No i ze dwa albo trzy zasypy dla byków na paszę. Dodajemy też kukurydzę właśnie.
No i tak to jest. Nie wiem, na kamerze widać, bo już się robi ciemnawo, a dopiero przyjechałem na pole, no wcześniej nie dało rady nic nagrać, bo tam y, był brany obornik od byków, tutaj właśnie na to pole był włożony obornik. No i trzeba było byki, wiecie, pościelić, powpuszczać je. No zaprowadziłem takie przyczepy jeszcze, żeby ją nakosił dzisiaj, bo rano będzie zasypywane. Na razie suszymy tylko w dzień, w nocy nie suszymy. Dziennie zasyp robimy, tak, tak na spokojnie, bez, na razie bez, yy, bez jakiegoś, no nie wiem jak to nazwać, szału. Na spokojnie, jest ciepło w dzień, to suszymy. Yy, I chyba tylko będziemy w dzień suszyć cały październik, no to wysuszy się to, co mamy do wysuszenia. Yy, a w nocy chyba nie będziemy suszyć, no bo jak mamy zimno, automatycznie od razu nam się dłużej suszy ta kukurydza, no i idzie więcej paliwa, co przekłada się na koszty. A w dzień sobie też zdążymy wysuszyć, także nie ma co się stresować. Powoli, na spokojnie zdążymy to skosić. Teraz od dwa tygodnie mówią pogody, do około tam dwudziestego października bez deszczu, także na yy, powinno się udać dosuszyć. Mówią też ciepławo w miarę. John Deere'em jeżdżę dziewięć na godzinę tutaj z talerzówką. O, jadą dwa kombajny. John Deere New Holland, właśnie z tej firmy też, czyli już kończą kosić. Yy, możecie pisać, jaka jest u was cena kukurydzy mokrej. No u nas tam, gdzie co roku sprzedawaliśmy, jest yy, cena o siedemset pięćdziesiąt netto przy trzydziestu procentach. No wiadomo, jak będzie mokrzejsza, to od, yy, potrącą, jak będzie susza, dopłacą. Ale ta cena, jak się słyszy w kraju, to u nas jest, powiem szczerze, słaba. Yy, słuchaj, tam osiemset, osiemset pięćdziesiąt netto. Yy, no na kukurydzy nie wiem, H też nie ma cały czas V A T u. To jak na zboże. Ale no ta cena jest w porównaniu do tych kosztów, które my teraz ponosimy, no to szczerze mówiąc szału nie ma. Powinno być lepiej, powinno być te minimum, minimum, już mówię, osiemset złotych za tonę, a jest siedemset pięćdziesiąt, także no bez szału. No i to tak się średnio, jak tam się przeliczy, no to chyba zboże lepiej wychodzi przy tych ośmiu tonach, po półtora tysiąca licząc. Jeszcze zależy jaki plon kukurydzy. Przy piętnastu, jak by było, to jest, jest jeszcze no do przyjęcia to, ale powiedzmy przy dziesięciu tonach to jest już no średnio, słabo, słabo opłacalne, już lepiej chyba zasiać pszenicy. No w tym roku rok na kukurydzę był, przynajmniej tutaj na naszym terenie. Nie można narzekać, bo, yy, yy, bo, bo to deszcze przychodziły, padały i ta kukurydza bardzo tak nie odczuwała tej suszy. Były jakieś tam okresowe, yy, ze dwa takie okresy może było, gdzie trochę się zwijała, ale tak to było naprawdę w tym roku fajny rok na kukurydzę. No i zobaczymy, jak to będzie dalej w plonach. Jak na razie się zapowiada całkiem fajnie. Oby tak było dalej.
Yy, I co? Talerzujemy. To się zejdzie jeszcze z godzina. Może efektu już nie widać takiego dobrego. Ja tutaj z ciągnika mniej więcej trochę widzę, jak to wygląda, że to jest przemieszane z kabiny, to słabo widać. Yy, ale z ciągnika ja widzę, że to w miarę, miarę wygląda. Fajnie jakby na tą słomę popadał chociaż jeden deszcz. Yy, wtedy ona by tak się przybiła do ziemi, byłoby to łatwiej stalerzować. Tak to jest taka żywa, się stawia. No ale co, nie mówią deszczy, trzeba robić, najwyżej się dwa razy stalerzuje, żeby to ładnie zaorać, bo, bo już na pszenicę też czas najwyższy, żeby to zasiać. Ogólnie po kukurydzy siejemy gdzieś około yy, około pięciu hektarów, tam cztery siedemdziesiąt chyba dokładnie. Yy, także o, o, widzicie, wał się zapchał rurowy. O, dobra, później się to rozciągnie. Opuszczamy. Kamień wpadł i czasami się zablokuje. Także co, robi się ciemno. Ja kończę w tym vlogu. Tyle. No jutro dogram coś z orki. Powiem wam, czy się zobaczycie, czy udało się to zaorać na raz, czy jeszcze raz talerzowaliśmy. Także do jutra. Trzymajcie się, cześć. Cześć wszystkim. Witajcie się, dzień kolejny. jedenastego listopada, października. Orzemy, właśnie już kończę orać. Wcześniej na was nie nagrywałem, bo po prostu yy, świeciło słońce, bo słońce zachodziło i szyby są trochę brudne w kurzu i nic nie widać. A teraz wam nagram, jak to wygląda. Jak widzicie, orzemy. Yy, w miarę się to orze. Yy, oczywiście nie talerzowałem drugi raz, tak jak teraz jest to orze. Yy, drugi raz nie talerzowałem. W miarę to idzie. Troszkę wystaje na wierzchu gdzieniegdzie, ale... Ale po prostu tam, tam będzie dosiane z wałem, wał trochę wgniecie tą słomę i będzie dobrze, a drugi raz talerzować, no to wiecie, już są koszty, tak samo paliwo. Yy, także jedziemy. Jedziemy dziewięć na godzinę, oczywiście jak zwykle yy, biegiem trzy C. Pług rozstawiony na dwa piętnaście.
Właśnie już mamy też już się robi powoli ciemnawo, teraz w końcu słońce zaszło i tak nie, na te szyby nie świeci bardzo, nie oślepia, można by tak powiedzieć. Jest już troszkę, nie wiem jak na kamerze to będzie widać, myślę, że w miarę, ale tak chciałem dla was po prostu nagrać, złączyć z tamtym vlogiem z talerzowania. Eee... I tak, możemy jutro tutaj będzie siana już pszenica. Słoma jeszcze żywa, jak mówiłem w poprzednim, no tam wczoraj przy talerzowaniu, ale jakoś to idzie. Yy, właśnie dobrze, że jeździmy z tą prędkością dziewięć na godzinę, to ziemia ładnie wszystko przykrywa jeszcze. Jakbyśmy jeździli te, powiedzmy, yy, osiem, no to by chyba nie wiem jakby to wyglądała ta orka, trochę gorzej pewnie, bo tak skiby, tak ta ziemia by nie, nie narzucała, się nie rozsypywała bardzo, bardziej by się robiły takie, wiecie, na sztorc te skiby. Yy, a tak no, w miarę dobrze przykrywa. Coś tam jest na wierzchu, jest parę kupek. Nie to, że się pług się zachodzi, po prostu się czasami słomy zbierze między korpusy i jak się przewinie, no to yy, zostaje trochę na wierzchu. Szczególnie tam po prostu jest yy, na środku, gdzie te dwie, jak się kończy siać czasami, to dwie redliny blisko siebie wychodzą yy, i tam jest zawsze więcej słomy, to tam są takie dwa przejazdy, że jest tych parę, z parę tych kupek, ale tak to się ładnie kryje. Nie ma co narzekać. No jak teraz widzimy, tam się słoma zbierze. O, jak się przewija, to czasami trochę podskoczy do góry. Teraz akurat się ładnie przykryło. Yy, ale czasami się trochę ziemia, yy, ta słoma zostaje na górze. Spalanie około dwudziestu dwóch trzech litrów na godzinę, czyli to wychodzi jakieś piętnaście szesnaście na hektar. No tutaj powiem wam szczerze, ciężko się orze, nie wiem czemu. Tutaj mamy trzecią klasę, trzecia A. Yy, tam na dołku jest trochę takiej czarnej ziemi, takiej bardziej zwięzłej. Yy, ale yy, ziemia się tak ładnie nie rozsypuje, nie wiem przez co to jest. Znaczy nie tak, że wiecie, nie, nie rwą się jęzory, ale yy, mogłaby się lepiej rozsypywać.
No to też pewnie z tego względu, że jest trochę korzeni, wiadomo, po tej kukurydzy. Eee, I tak. Możemy gdzieś, nie wiem na jaką głęboko, około trzydzieści centymetrów, dwadzieścia siedem gdzieś pewnie będzie. Eee, tak pług jest ustawiony mniej więcej. O, tutaj gdzie jest lżejsza ziemia trochę, to od razu się ładnie rozsypuje. Tutaj tam dalej jest taki, znaczy no tak jest, po prostu nie wiem, to nie jest dołek, trochę jest niższe i tam od razu jest taka ciężka ziemia, takie się bardziej skiby rwą. A tutaj, yy, tutaj jest lżejsza. Piszcie, jak tam u was już kosicie kukurydzę na ziarno, yy, jakie macie u siebie wilgotności, jakie ceny yy, w skupach. Możemy porównamy, jak to wygląda. O, tutaj jest taka ta cięższa ziemia i od razu się rwą skiby. O, kamień, nie wiem czy widzieliście, jak ostatnia skiba poszła w górę na hydraulice. Spójrzcie skibę. No widzicie, jak to teraz jest, o i teraz, no, akurat teraz się nam zapchało, no ale to jest nie problem. Zrobimy tak. O, tak zawsze sobie cofam. I teraz do przodu. Mała kubka zostaje, ale to czasami się przypcha, jak jest gdzieś dużo słomy, jakaś, nie wiem, jak kombajn stanie, czasami jest dużo tych szyszek z tyłu, wylatuje z tymi yy, liściami, co okrywają kolbę. Ale tutaj na tym polu mi się zapchało, nie wiem, dwa razy może, dwa, trzy razy.
I zaraz będzie koniec, jeszcze cztery przejazdy myślę i będzie pozaorane. To jeszcze chwilę dla was nagram, jeśli starczy chyba już tego nagrywania. W sumie nie ma co więcej pokazywać. Teraz następny vlog. Nie wiem, bo ma, będę nagrywał też skoszenia kukurydzy. Jutro chyba jak pojedziemy muci tam dwie przyczepy, e, to... to... Yy, nagram coś, nie wiem, który vlog wydam pierwszy, czy ten, czy z... czy właśnie z koszenia kukurydzy. Zobaczymy. Mm. No, tu też takie się rwą. Zależy jak jest ten, jak jest y, rządek od kukurydzy, czasami nigdzie jest nieruszony, y, to się rwą te korzenie i wtedy takie wystają takie skały jakby, a tylko korzenie. Ale to nam wał rozbije, przejdzie agregat parowosiewny i się będzie zaorane i zasiane, znaczy ładnie. Jeszcze obrócimy pług, wjadę w bruzdę i chyba już będę kończył tego vloga. No, jeszcze w tom i z powrotem i myślę będzie zaorane. No, tak. To akurat dobrze, tam, tam z tamtej strony jest wyjazd od drogi, to pasuje.
Także to w tym vlogu chyba tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.